Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na stricte jedzeniowy filmik. Także dzisiaj zobaczycie, co jadam w ciągu dnia. Będzie to taki przykładowy jadłospis, to na co mam po prostu ochotę, będę jadła. Także mam godzinę 9:30 i oczywiście będę brała się za szykowanie śniadanka. Także już Wam pokazuję, co wymyśliłam sobie na śniadanie. Także jeżeli chodzi o śniadanie, to będzie to twarożek mój ulubiony z Biedronki. Do tego mam pomidor oczywiście malinowy, ponieważ takie najbardziej lubię, i bułka fitness. Także żeby ta bułeczka nie była taka, wiecie, miękka z wczoraj, to ja sobie ją tutaj podgrzeję, zaraz przekroję i podgrzeję na patelni. I tak wyglądają podgrzane właśnie te bułeczki, dzięki temu właśnie one są takie fajne, chrupiące i w dodatku cieplutkie, także ja bardzo często korzystam z takiego pomysłu, no i na to nakładam twarożek. Oczywiście na sam koniec troszeczkę soli i pieprzu. Przydałby się też jeszcze szczypiorek, no ale niestety nie mam, także zadowolę się tak, jak tutaj po prostu jest. I tak się prezentuje śniadanko moje. Także pierwszy posiłek już jest praktycznie za mną, także idę jeść. Odzywam się do Was o 13:41 dokładnie, także ja dzisiaj dosyć późno jadłam śniadanie, było to blisko godziny 10, zazwyczaj jem około godziny 9, także jak jem wcześniej śniadanie, to między śniadaniem a obiadem jeszcze jem drugie śniadanie, ale właśnie, że dzisiaj dosyć późno jadłam, to tego drugiego śniadania nie jadłam, także wypiłam sobie kawkę i teraz będę brała się za obiad. I dzisiaj na obiad będę jadła sałatkę. Mam tutaj schab, ponieważ robiłam dla domowników schabowe ze schabu, także sobie zrobię do sałatki właśnie ten schab. Zazwyczaj jest to pierś, ale że nie mam piersi z kurczaka, no to będzie to schab. Także już odwracam kamerkę i Wam pokazuję, co będę potrzebowała do przygotowania obiadu dla siebie. Także jeżeli chodzi o obiad, to oczywiście potrzebuję do tego miks sałat, oczywiście całego nie zużyję, mniej więcej około połowy. Do tego mam tutaj resztę ogórka, także go skroję. Pomidorki takie małe, kawałek pora i taki właśnie ser do tego jest Taki właśnie ja Wam pokazywałam w jakimś holu zakupowym, właśnie takim jedzeniowym i ten ser właśnie kupuję w Lidlu, jest fajny, taki twardy, zbity, także nie rozwala się w sałatce. I oczywiście ten schab, który sobie tutaj ugrilluję na takim grillu, jak widzicie. Także ten schabik zaraz sobie przyprawię w jakichś przyprawach i go wrzucę tutaj. No i pokroję to wszystko, zmieszam ze sobą i na koniec kupuję takie w Lidlu właśnie Natura sos sałatkowy włoski z pomidorami. Także to się robi z olejem oraz wodą, czy tam z oliwą oliwek. Także to wszystko. I już Wam będę tutaj pokazywała, jak krok po kroku robię taką sałatkę.
I tak, kochani, prezentuje się gotowa sałatka. Zajęło mi to 20 minut, także gdyby nie mięso, to dużo szybciej by to poszło, ale tak jak mówię, już jest obiadek gotowy, także ja idę jeść, a jeżeli chodzi o kaloryczność, to Wam nie powiem, ponieważ ja nie liczę kalorii już od dłuższego czasu, jem na oko, ale właśnie staram się jeść jak najwięcej warzyw i owoców, także sałatki praktycznie jem codziennie bądź co drugi dzień. Także tak wygląda mój obiadek, ja idę jeść i odezwę się do Was przy następnym posiłku. Jest godzina 16, także mam ochotę przekąsić sobie coś słodkiego i mam tutaj taką kanapeczkę, ma 150 kalorii albo 155, także mi to wystarczy, a później zjemy sobie jakiś podwieczorek owocowy. Także idę sobie przekąsić z dzieciaczkami właśnie taką kanapeczkę. Jest chwila po 17, także ja będę jadła sobie teraz deserek taki, powiedzmy. Jak widzicie, tutaj mam ananaskę, także czas najwyższy już go zjeść, także zaraz sobie tutaj pokroję w kosteczkę go i będę sobie go jadła. Jak zauważyliście, ja może dużych porcji nie jem, ale jem dosyć często, dlatego że te porcje nie są jakieś duże. Na przykład sałatka była dla mnie za dużą porcją, także całej jej nie zjadłam. Także no, jak widzieliście, zjadłam tego batonika i teraz po godzinie 17 sobie pokroję ananaska i przyjdę do Was za jakieś półtora godzinki po 18, tak myślę. Półtora, no to może godzinkę ponad, żeby naszykować kolację, a zjem ją sobie troszeczkę później, gdzieś koło godziny 20, dlatego że chciałabym ten filmik dzisiaj zmontować, także w miarę szybko chcę to wszystko nagrać, więc kolację mogę sobie zrobić troszeczkę szybciej, ogarnąć sobie, naszykować, zrobić, a później sobie ją tylko podgrzeję. Także widzimy się po godzinie 18 jakoś, jak będę już szykować sobie kolację, a teraz właśnie biorę się za jedzenie ananasa. Także kochani, tak jak mówiłam, tak też robię. Przychodzę po godzinie 18, żeby szykować kolację, żeby po prostu zmontować ten filmik szybciej, dlatego że mamy niestety teraz zmianę mebli, także długo na nie czekałam niestety. Teraz trwa skręcanie, układanie tego wszystkiego, także nie mam za bardzo możliwości nagrywania też innych filmików, także chciałabym, żeby ten filmik się w miarę szybciutko pojawił, żebyście mieli co oglądać.
Także już wracając do sedna sprawy, jeżeli chodzi o kolację, to dzisiaj na kolację mam ochotę zjeść makaron ze szpinakiem i pomidorami. Zaraz Wam pokażę, co tutaj sobie przygotowałam, żeby zrobić to danie i po kolei oczywiście pokażę Wam, jak te danie robię. Także już odwracam kamerkę i Wam pokazuję. Także jeżeli chodzi o ten makaron, no to tutaj mam taki makaron z Kauflanda. On jest do rosołu, ale bardzo fajnie mi się sprawdza do tego dania. Tutaj są takie nitki poucinane, także taki makaron go tutaj ugotuję po prostu, co tutaj mi zostało. Oczywiście szpinak, ja mam tutaj taki mrożony, także najpierw co będę robiła, to ten szpinak zesmażę troszeczkę na maśle, żeby się rozmroził i tak wiecie, fajnie, żeby po prostu się od siebie pooddzielał. No i oczywiście pomidory, ja mam tutaj takie pomidory krojone z Dawtona, także zawsze to samo używam. I kawałek potrzebujemy sera, dosłownie kawałeczek taki, wiecie, do smaku. I to wszystko przyprawiam, zaraz Wam pokażę, jakie tam przyprawy sobie dzisiaj naszykuję. Także już będę robiła sobie kolacyjkę, także najpierw wrzucam to tutaj na patelnię, dodam trochę masła i będę to smażyć, a makaron oczywiście idzie do garnka. I teraz do tego szpinaku dodaję właśnie odcedzony makaron i troszeczkę to razem podsmażymy. Jeżeli o przyprawy chodzi, no to oczywiście sól, bazylia, przyprawa do sałatek taka i bruszetty. Jeżeli chodzi o te pomidory, to tak dodaję ponad pół puszki i jeszcze dodaję ten skrojony ser. I to wszystko mieszam i właśnie to jest na dwie porcje, także zjemy razem z mężem albo po prostu będę miała jutro na śniadanie. I tak prezentuje się moja kolacja, kochani. Także ja sobie za godzinkę ją odgrzeję. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak było, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, komentujcie na dole, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, aby być z filmikami na bieżąco. Ja Wam za dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję, także trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w następnych filmikach i pa pa!